Dungeons and Dragons wiecznie żywe.
A team of thieves. And when you do this,
Od jakiegoś czasu na platformie Max możemy obejrzeć najnowszy film z uniwersum Forgotten Realms, czyli Dungeons and Dragons Złodziejski Honor. Fabuła? Lord Neverember nagle tajemniczo choruje, a nasza drużyna musi stawić czoła groźnej czerwonej czarodziejce Stave. Tak, z tej samej paskudnej organizacji, co znana jest fanom Baldur's Gate. Fajnie było znowu zawitać do Neverwinter, tego samego miasta, które znamy z Neverwinter Nights. I choć nie byłem fanem muzyki, to dzięki dobremu polskiemu dubbingowi i przyzwoitym efektom specjalnym udało się nie zwracać na nią zbytnio uwagi.
and you. What is that again? It's an owl bear.
Lochy i smoki to przeogromne growe uniwersum, a najnowsza produkcja filmowa może zwiastować, że Forgotten Realms jest w stanie z powodzeniem zaistnieć również na dużych ekranach. Złodziejski Honor zdecydowanie warto obejrzeć.